Hej, hej, w tym filmie pokażę Wam, jak ratuję gnijącego grudnika. U mnie to naprawdę jest dość słabo. Znaczy no, jest beznadziejnie, szczerze mówiąc. Więc tak, po pierwsze, pędy, które jeszcze jakkolwiek żyją, choć gniją u końca, spróbuję jeszcze uciąć tutaj, poczekam trzy dni i wsadzę do ziemi, żeby się ukorzeniły. Nie jestem pewien, czy się uda, ale no, zawsze to lepsze niż nic, bo tak to śmierć. Tutaj w przypadku tego pędu to już jest i po nim. Jego te części spróbuję też ukorzenić, jak tylko zaschną, ale Wam pokażę, jak to zrobię. Ja po prostu wsadzę tylko, oczywiście nie do tej doniczki, wsadzę tak głęboko i w sensie, żeby o mniej więcej tyle było pod ziemią. Z tego miejsca może wytworzyć korzenie, choć w przypadku gruboszy to mogę równie dobrze i tak położyć i e, jest taka sama szansa na wytworzenie korzeni albo sadzonki. Oczywiście sadzonka jest y, wygodniejsza, ale to wiecie, jak to jest. A tutaj mam jeszcze takiego, co dopiero co gnije. Jest w słabym stanie, ale jeszcze, mm, jeszcze jakoś się trzyma, więc spróbuję go tutaj utrzymać w tej doniczce. Jeśli też padnie, to mm, po prostu wezmę i utnę. Zaraz Wam wszystko pokażę. Nie będzie łatwo, ale Wam pokażę. Tniemy czystym, sterylnym narzędziem. Moje jest już po prostu trochę zużyte, ale przed każdym użyciem dezynfekuję. Nie wiem, czy tutaj jest co ratować. No, te tkanki nie wyglądają najlepiej, ale łatwiej zawsze ratować chociaż z kawałkiem pędu. Może zrobię tak, że utnę w tych miejscach jednym szybkim czcięciem, tak żeby całkowicie odciąć roślinę. Niestety ja to robię na kamerze, znaczy na telefonie, znaczy nagrywając, chodzi mi o to, więc trudno jest tak dobrze wycelować. O, nie. Jeszcze tutaj. A taki fragment pędu będzie trudno ukorzenić, jeszcze pomyśleć, co z nim zrobić. Więc teraz mam takie trzy sadzonki z pędem. Chwilowo i takich tutaj bez pędu kilkanaście. Udało mi się już, zaraz wam pokażę sadzonki. Znaczy żadne udało mi się już, tylko pokazuję Wam, że już mam parę sadzonek, które pozyskałam, kiedy odpadały wcześniej i zdążyły zaschnąć. Długo się z tym zbierałam. Niektóre, widzimy, są tutaj zielone i pełne życia, a niektóre są z gniłkami, więc takich to my nie chcemy, siosio. Teraz spróbuję, znaczy teraz oczyszczę tą doniczkę i podczas czyszczenia doniczki muszę pamiętać o tym, żeby nie naruszyć korzeni grubosza, bo wtedy będzie jeszcze większa klapa i w ogóle. Chodzi mi w sensie, że jak będę to wyjmować, to, to korzenie, które jeszcze są, mogą uszkodzić roślinę, która jest jeszcze w mniej, mniej więcej dobrym stanie.
To jest ogólnie sadzonki, tutaj są trzy, były trzy. Ta tutaj jedna to taka, co ją ukorzeniałam w muchu. No, ona padła już, te, znaczy już wcześniej. Ta druga ostatnio po prostu tak nagle się rzuciła, a teraz ta, mam nadzieję, że nic jej nie tknie. Mogą to być, czy może być to spowodowane? Tak. To mogą to być albo choroby jakieś, które się zalągły w korzeniach, albo na przykład mogłem przelać roślinę, albo mogłem na przykład zrobić tak, że ona się podlewała i woda jej została tam na dole, podsiąkała do góry, aż po prostu roślina zgniła i korzenie zostały trafione i re-, ja stawiam przynajmniej, myślę, że na to, bo jakby to była jakaś choroba, to pewnie by zaatakowało najpierw jedno, potem drugie, a nie w takim okresie, ile to jest? Z tydzień przerwy, więc roślina by tak nie została tak szybko zaatakowana. Zresztą to raczej nie będą wełnowce korzeniowe ani nic takiego, bo korzenie są czyste jak łza. Mm. Wiem, widzę, bo tutaj e, tak to by wyszły na te korzenie, które są tu. A tu nic nie ma, jest tylko pleśń oczywiście, bo zgniło mi teraz, już oczywiście nasyfiłem i tak dalej. Ziemia na podłodze tutaj jest zawsze. Boże. Dobrze, a więc ta roślina jest mniej więcej oczyszczona. Ten fragment pędu nie mogę go wyjąć. Ciągle jest tak przegniły, że jak próbuję go wyjąć, to tylko odrywają się dalsze kawałki. No i jeszcze tutaj mi został ten zgniłek. Mm, ogólnie to ten grubosz ma szansę przeżycia, choć jeśli to jest coś w ziemi, to powinienem go był przesadzić, ale tak, tak naprawdę to nie mam gdzie. Zresztą jeśli ma na przykład już uszkodzone korzenie, już ma uszkodzone korzenie przez zgniliznę, to już mu i tak wiele nie pomoże. Mógłbym go co najwyżej wyciągnąć i osuszyć na jakiejś gazecie czy coś, ale nie wiadomo. Jak zacznie gnić, to po prostu utnę i zrobię taką du- dużą sadzonkę. Nie wiem, czy to jest zgnilizna, czy to jest po prostu grubość, bo one drewnieją jak to większość sukulentów i no. Żeby nie było coś takiego, to właśnie nie jest gnicie. To jest drewnienie, to jest mm, tkanka wytwa i tkanka robi się twardsza, żeby przytrzymać roślinę, bla, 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 jak zawsze. To samo. To tak jak samo jak y, pędy epipremnum robią się grubsze u nasady, znaczy nie, nie wiem, czy u nasady, no po prostu w tym miejscu, żeby móc podtrzymać te liście, które wyjdą, bo inaczej by się połamały po prostu. No to byłoby dla gatunku straszne, więc po prostu mm, no taką cechę sobie wytworzyły. I te na przykład pnącza, i te grubosze. A u mnie ten grubosz to tak sam samotnie, smętnie wygląda. Taki ostatni na placu boju. Choć mam jeszcze jedną sadzonkę, ale jest bardzo duża. I jeszcze będę dzisiaj ratował trzykrotkę i też to nagram i tak dalej. To jest inna trzykrotka, to jest trzykrotka, oto i ta. Widzimy pełno życia, pełno śmierci. Jedno i drugie. Taki bonus. Tutaj coś siedzi, o nie.
Dobra, a to to zostawiamy i będzie trzeba opryskać i umyć, a potem się tym zająć. I to chyba by było na tyle. Sadzonki gdzieś po trzech dniach, jak mówiłem, wsadzę, posłożę na ziemi raczej tak. To mi wytworzy małą sadzonkę, a te sadzonki spróbuję wbić. Znaczy, po prostu wbiję tylko, zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie jakoś. Sadzonki te tutaj spróbuję jeszcze ukorzenić w mchu, jeszcze tutaj dorzucę kilka, ale tak szczerze mówiąc, to nie wyobrażam sobie posiadania. Co, co to jest? Hm? Coś mi tu urosło. Bo muszę zrobić przegląd tego słoiczka. I tutaj też coś puściło korzenie. No dobra, a słoiczek jest od dwóch tygodni i już widzę, że coś się dzieje. Choć też coś chyba pleśnieje. Dobra, ale to nie jest dzisiejszy temat i to jest... Nie, to nie jest na tyle. Co mogę Wam jeszcze powiedzieć o gnijących grudnikach? Jak Wam gniją grudniki, to mogą gnić yy, pędowo, że na przykład pęd jest w jakimś miejscu uszkodzony i po prostu to wygląda jak gnicie, a tak naprawdę pęd po prostu się obsusza i liście upadają yy, i wyglądają podobnie, też tak trochę pomarszczone, trochę tak bez życia. I jest też gnicie od pnia, czyli od tego, od miejsca tutaj w roślinie. Po prostu zgnije sobie, idzie do góry, do góry, do góry i cała roślina gnije, więc musimy szybko reagować. Co do grudników, to jeszcze trzeba zwrócić uwagę na to, jaka jest wilgotność, bo jak jest wyższa wilgotność, to one łatwo gniją i wtedy jest... I wtedy po prostu jest problem, bo wiecie, gniją w każdym miejscu, z którym mogą się stykać, czyli w takich, w takich jakichś załamaniach, od spodu i ogólnie bardzo wysoka wilgotność powietrza to taka szybsza droga grudnika do kompostownika. Ale mi się zrymowało? No. Co do ich regeneracji, to nie nawozimy przez następne dwa miesiące, jeśli to zima, to w ogóle dopiero na wiosnę nawozimy. Ogólnie to one, no gnicie to jest coś, z czym trudno sobie u nich poradzić. Jak się go przetrzyma przez miesiąc, czy tam półtora, to może z tego łatwo wyjść, ale z gnicia to tak średnio. A ja byłem nieuważny, no i widzicie, co się stało. No ale to chyba byłoby na tyle. Mam tutaj paręnaście sadzonek tego grudnika, z tym jeszcze coś postanowię, z tym kikutkiem dziwacznym. I tu są jeszcze trzy sadzonki, które będę mógł włożyć do ziemi, jak tylko przeschną. Przypominam Wam trzy dni, no i sadzonki po trzech dniach możemy włożyć do ziemi albo na ziemię. W przypadku liści, znaczy tych części grudnika, to kładziemy je na ziemi, tak żeby mm, woda im tak trochę podsiąkała i wtedy o, pojawią się korzenie i sadzonki. Tak samo się takie sadzonki grudnika pozyskuje, tylko że to jest już paroletnia, takie dwa trzy lata, a te takie to są liście, które urosły nawet w tym roku.